No siema tęczowe świry. Dzisiaj zaczynamy na pauzie mm, z tego względu, że będzie małe ogłoszonko parafialne, bardzo ważne, ale też no oczywiście jak zwykle będzie wstępniak, więc może zacznijmy od wstępniaka, czyli mm, musimy sprawdzić na pewno, czy da się jakoś Gracjanowi poprawić e, aspiracje, bo ja widziałam, że on już się zamartwia, więc to jest ten taki pierwszy alarm, tak jakby, tak mi się wydaje. A druga rzecz to jest, że te drzewa za ich domem, takie ogrodowe, mm, jak to się mówi, owocowe, drzewa owocowe, e, nie wiem, czy one są nasze, czy my nie musimy czasami <laughs> czegoś z nimi robić, bo dzisiaj tak się zastanawiałem, jak wiecie, dogrywałem ten czas od osiemnastej właśnie do e, nocy, tak, żeby jakoś przegrać tę końcówkę dnia. E, no i teraz przejdę bardzo, bardzo elegancko do ogłoszeń parafialnych, mianowicie tym odcinkiem kończymy już definitywnie piętnaście pierwszych lat Nowego Pobrzeża. Czyli możemy już spokojnie sobie oddzielić te piętnaście lat grubą krechą. No mówię, jakby kanał trwał piętnaście lat. I uwaga, moi drodzy, miesiąc styczeń będzie miesiącem Legacy. Legacy Challenge. Z tegoż względu, że ja, żeby wykonać odcinek um, specjalny, okazało się, że potrzebuję trochę więcej czasu niż mi się wydawało, bo trochę tych odcinków ponagrywałem. Jestem gdzieś tam w pięćdziesięciu procentach z obejrzanym materiałem, więc muszę jeszcze wszystko nadrobić. Co prawda ja to oglądam na speedzie, ale wiecie, no nie miałem za bardzo czasu, okres <laughs> świąteczny i tak dalej. Mm. Więc było kiepsko, no bo jesteśmy już po świętach. I potrzebuję trochę czasu, a nie chciałam zrobić tego odcinka tak na kolanie, więc y, to nie będzie tak, że ja tam tylko podsumuję, co się wydarzyło u rodzin. Y, będzie trochę statystyk, y, trochę takiego mm, zza kulis, więc różnych, różnych, przeróżnych rzeczy, które mi się gdzieś tam y, przypomną. I one na pewno będą wplecone gdzieś w ten odcinek, e, więc od razu ogłaszam, że kolejne piętnaście lat zobaczycie na przełomie stycznia, lutego, ale bardziej bym się kierował w stronę lutego, e, więc jakby to będzie taka moja mała przerwa od tego, e, nowy rok, nowa ja i myślę, że to będzie dość e, okej, żebym ja po prostu, bo nie chcę zrobić tak, że nie wydam tego odcinka podsumowującego piętnaście lat, jak już wydam nowe odcinki, żeby to się nikomu nie mieszało, tak? Wydam ten odcinek, to dopiero potem mm, będziemy sobie tam, wiecie, grać dalej. Ale będzie kolejne piętnaście lat z Nowego Pobrzeża, tak jak zapowiadałem, i to będzie wtedy już zakończenie serii po prostu. No ale jak widzieliście, trochę to trwało. Ja też w tym nowym filmie podsumuję, ile tak naprawdę trwało nagrywanie tego Nowego Pobrzeża, ile wyszło odcinków yy, i dlaczego tak, a nie inaczej i coś tam, coś tam. Także no co, zaczynajmy. Gramy dzisiaj Rodzinną Radkę. Zaczęliśmy Rodzinną Radkę i kończymy Rodzinną Radkę te piętnaście pełnych lat. Więc myślę, że to było dość interesujące. No dobra, to zaczynajmy. Mam godzinę szóstą rano, Boże, tak idealnie udało mi się, wiecie, wszystkich doprowadzić do stanu po prostu bycia wszystkim. Teraz tak, szybkie luknięcie, kto dzisiaj do pracy. Oczywiście burmistrz nie, bo on ma zawsze wolne. Ale nasza droga Dorotka, ona niestety tak. Niestety, stety tak, idzie do pracy, więc okej. Błażej nie pracuje. Ja miałem coś zapisane z tego, co pamiętam, bo ja mu szukałam tej pracy. Gdzie to jest? O kurczę. Kim ja chciałam, żeby on został? Kreatywność, logika. Nie mam pojęcia, ale ja mu jakieś pracy szukałam, teraz nie pamiętam. Nie wiem, może jak będą mi się wyświetlały prace, to coś mi się przypomni. O, grad zaczął padać. Super. Albo deszcz, albo grad. Chyba grad, bo tak głośno coś. Ty dzisiaj do pracy? Tak, ty dzisiaj idziesz. On pracuje wieczorami, ale widzę, kreatywności mu brakuje. No i u naszej Marylki Rodowicz nie ma co sprawdzać, no bo ona wiadomo, no. E, dobra, ty może dzisiaj pomalujesz, a potem w niedzielę zajmiemy się tą twoją aspiracją. A dzisiaj po prostu będziemy wykonywać takie typowo weekendowe rzeczy, no co, sprzątanko i tak dalej. W ogóle bardzo mam e, e, w sumie bekę z samego siebie, jak tak e, popatrzę e, na to, jak mi się w tym roku e, udało z wszystkimi świątecznymi odcinkami, bo tak, w Nowym Pobrzeżu żadne święta gdzieś tam nie wchodziły w grę, tak naprawdę, bo oni mają przecież wszyscy teraz lato, więc nie ma opcji. Ale w Legacy nie dość, że wypadły mi święta idealnie na dwudziestego czwartego grudnia, to jeszcze tam Sylwester mi wypada idealnie też, Nowy Rok właśnie na trzydziestego pierwszego grudnia, więc upiekło mi się idealnie. To nie było zupełnie zaplanowane, no ale wiecie, udało się, to się udało, więc warto się cieszyć, że coś takiego powstało. Jeżeli ktoś nie widział, to powstał też odcinek z budowy przeze mnie takiego domku z piernika, więc wydaje mi się, że w tym grudniu, w ostatnim tak naprawdę, w ostatnim miesiącu tego roku, wydaje mi się, że nie macie na co narzekać, jeżeli chodzi ogólnie o kanał. Nie wiem, czy to pies dalej się tutaj załatwia, czy nie. A ja mogę chyba zobaczyć, co ona potrafi. A widzicie, ona z tym załatwianiem, to ona tak jeszcze średnio, nie? Pot- więc potrafi się zdarzyć, więc trzeba gdzieś tam ją zawsze jeszcze przypilnować. Może zawołasz, a nie możesz zawołać jej na jedzenie? O, może dlatego, że ona śpi. A może tak być, nie mam pojęcia. Pamiętam, że kiedyś zawsze wpisywałem kod, żeby można było sterować zwierzakiem. Okej, śniadanko typowo, classy w tym domu. Ja zawsze, ja uwielbiam to u nich, że da się tutaj w tym domu jakoś tak najbardziej mi pasuje, żeby zawsze zorganizować im to śniadanie. Nie wiem, wydaje mi się, że oni są tacy mega rodzinni. Oczywiście wszystkie możliwe urządzenia elektroniczne już działają. A czy ty nabiłaś już ten punkt? Jeszcze nie, ale masz połowę, więc możesz skoczyć na śniadanie, bo czemu nie? E, planowałem też dzisiaj, żeby zorganizować chłopakom ślub, ale nie wiem, czy mi się chce. Dzisiaj mi się chyba za bardzo nie chce. Niech trochę pobędą tymi nowożeńcami, why not? Tylko że to jeden dzień, jeden rok, nie?
To oni już jakieś trzy lata są tymi nowożeńcami, jak nie więcej. Znowu mi się wydaje, że jest gra za głośno. O Boże, już się bałem, że nie mam nagrywania włączone, ale jest. O, bekają świnie jak zwykle. No nic, po śniadaniu Gracjan może po prostu wrócić do malowania, żeby nabić ten punkt. On by chciał nauczyć się fizjologii. No dobrze, to ja mu coś tam jedno zaznaczę, żeby jutro coś tam porobić i coś tam, wiecie, pozmieniać w jego życiu, w jego aspiracji, bo jest naprawdę kiepsko. Jeżeli chodzi o Błażeja, to nie masz tej pracy, no to wiesz co, może poszukajmy jej. Może mi się coś przypomni, co ja tobie chciałem. Oceanografia to mi nic nie mówi. Architektura? Też nie bardzo. Polityka też nie bardzo. <gasps> On miał mieć politykę. Politykę. Miał mieć. Bo przecież on miał e, tak jakby zastąpić obecnego burmistrza. No tak. Chyba tak było. A to jest polityka, czy coś innego? Tak, bo już widziałem, że mają tę samą ikonkę, więc on jest na levelu piątym. Więc świetnie. Ja będę starał się tak dojść do gdzieś ósmego poziomu, żeby to ogarnąć. I potem właśnie, jak Maksymilian będzie już starszy, to możemy potem zadecydować, w którym momencie on przejdzie na emeryturę, tym bardziej, że mu zostało mało dni, nie? W tym odcinku niestety nie będzie żadnych urodzin, ale wszystkie urodziny nastąpią w jakby drugim sezonie Nowego Pobrzeża, możemy tak to nazwać nawet. Nie wiem, napiszcie mi, czy uważacie, że powinniśmy zrobić to jako sezony i mam zrobić osobną playlistę, czy po prostu lecieć dalej. Ale ciekawi mnie, co uważacie o tym. Jak uda mi się i jak będę pamiętał, to yy, napiszę na dole, czy lepiej dzielić to na sezony, czy lecieć po prostu z numerami i tak będzie wam łatwiej. Chociaż wydaje mi się, że jak jest w jednym, to tak lepiej. Po co mam to rozbabrywać? Dobra, Gracjan, jak ci idzie? Nijak ci idzie. Okej, Gracjanowi się udało. Błażej oczywiście już gada z kimś przez telefon, ciekawe z kim. Z jakąś przypadkową babą. Małgorzata Tubylec, okej. Dobra, czy to jest nasz teren? To jest nasz teren! A, okej, czyli to jest wszystko nasze, więc wypadałoby się tym zająć. Jak najbardziej, tym bardziej, że... Tym bardziej, bardziej, że jakby... No, opryskaj wszystkie. Tym bardziej, że wiecie... No, dokończę to zdanie, czy nie? A że to brzydko wygląda, nie? I jeszcze wszyscy mają wolne dzisiaj, więc why not? O, od razu lepiej wszystko będzie wyglądało. Chyba znowu telefon dzwoni. Dobra, wszystko jest zrobione, ale on nie musiał opryskać i nagle te robale znikły. O, jest tylko jedno do opryskania. Cała reszta jest okej. No to niech opryska tylko to jedno drzewo i będzie z bańki. On nie ma żadnych punktów w sumie ogrodnictwa chyba. A ogrodnictwo to są tu rangi czy umiejętności? Nie mam pojęcia. Yy, poszedł do pracy, a czy mu się udało? Udało mu się, nawet dwa. Nie, jeden, przepraszam, kreatywność jest wyżej. Dobra, ja bym chciał, żeby ktoś wyłączył te wszystkie sprzęty, bo mnie bardzo denerwuje marnowanie prądu. Tym bardziej, że nikt tego nie ogląda, nie? A, musi iść dookoła, to tak trochę słabo. A, widzę, tu jeszcze mam jakieś dzieci dziecięce rzeczy.
Ale niech są, bo ja tu coś jeszcze planuję, wiecie. Coś jeszcze jest dla dzieci tutaj gdzieś wciśnięte? Jakaś toaletka czy coś? Nie, nie ma już. Czyli jest tylko do karmienia. Dorotka, ty co robisz? A Dorotka miała w ogóle takie marzonko. A, zostałaś najlepszą przyjaciółką z córką. Ona właśnie tego chciała. Ale ty chciałaś też trochę schudnąć. Tylko gdzie? A, mamy bieżnię. No to wskakuj na bieżnię. Gdzie ty idziesz? Aha, okej. Pójdę dookoła na bieżnię, która była metr od ciebie. No dobra, to sobie pobiegaj. Trochę przed pracą, bo ty za chwilę do pracy idziesz. Więc słabo. A, już jedziesz nawet do pracy. No dobra, to trochę pobiegaj i ja ci będę kazał iść. Proszę bardzo. Powiedz prawdę, nie wiem, o co chodzi. <gasps> Pięć tysięcy nam wzięli. Pff, to tak jakby nic w tym domu. Bo tak jakby tutaj z hajsem nie jest krucho ani trochę. Ej, nie macie nic. Yy, weź resztki, zobacz co tam. Macie coś tam takiego całego? Naleśników macie mnóstwo, więc niech każdy przyjdzie zjeść. Bo ja już widzę, że oni zaraz będą się kładli spać, jak na przykład Marylka Rodowicz, proszę bardzo. Jeszcze nie w swoim łóżku. A ściągnąłem tego moda, żeby pamiętali łóżka. Pamiętałem o tym. Tylko mi bardzo wiele modów nie działa, nie wiem dlaczego. Może mam jakieś takie stare, które, ym, wiecie, się na siebie nakładają, mają te same opcje. Jeden miał działać, a nie działał, a dorzuciłem drugi i wiecie, to jakoś koliduje. Dobra, ty, moja droga, możesz się wykąpać i możesz pójść spać. E, ojciec, jesteś jeszcze głodny, tak? No to weź jeszcze sobie coś. Tym bardziej, że mamy tych naleśniorów trochę. No jak już się ogarniesz, to nie, nie pójdziesz do piwnicy, bo jej nie mamy. Możesz się wykąpać i też potem pójść spać. I dzień minął, jak szybko, masakra. Ej, musisz zdążyć się wykąpać, zanim on zje. Weź prysznic, szybko. A i on przylazł, jeszcze mu wlazł. Dobra, a druga jest wolna, więc why not? A ty, Błażej, jesteś w ogóle wyspany, weź może. A nie ma co sprzątać, bo nie mają sprzątaczkę, w sumie bez sens trochę. A do pracy coś potrzebujesz? O, widzisz, masz mało charyzmy, więc możesz sobie poćwiczyć jeszcze chwilę przemowę, a potem cię położę spać. Kto przychodzi pierwszy z pracy? Ty przychodzisz o północy, więc za godzinę. A ty, moja droga, o drugiej. No dobra, czyli muszę trochę na nich poczekać. Podaj sałatkę. No, było znowu źle, ale co mnie to obchodzi? Dobra, teraz mu ta energia spadła. Ty, mój drogi, wróciłeś, więc możesz się wykąpać i pójść spać, bo nic innego nie potrzebujesz. Dorotka wróciła z pracy, ale nie będę jej kąpał, bo widzę, że jest tak zmęczona, że lepiej jak pójdzie już spać. Okej, mamy nowy dzień. Niektórzy wstali, niektórzy nie, bo wrócili w nocy. No to co, ojciec, może dzisiaj się akurat postarasz i teraz ty ogarniesz trochę tu z rana. Bo jest syf niesamowity. O Jezu, te naleśniki się zepsuły. Wyczyść napełnij miskę dla psa. No znaczy się, jak ma się zmywarkę, to takie sprzątanie, to wiecie. Podaj śniadanie i może zrób dzisiaj płatki, już sobie darujmy te naleśniory. Aha, okej. Nie mamy jedzenia. Telefon. A zawsze o tym zapominam. Dopiero jak się wyświetli komunikat.
Sklep spożywczy. Oczywiście na maksa. W ich przypadku to jakby nie był wcale wydatek. siedemdziesiąt siedem tysięcy na koncie, Boże. To ja miał tyle na koncie, to bym żył w spokoju. Możesz podnieść śmietnik, posprzątać. A, do domu zaniosłaś. No dobra, okej. Um, odbierz przesyłeczkę. No i co? I potem możemy zająć się płateczkami, no bo co, inna, co innego. Trudno zrobić coś innego na śniadanie, jak się nic innego nie potrafi, nie? <laughs> Ale to jest przynajmniej takie, wiecie, mega szybkie, nie? Yy, matka, możesz zjeść, już skoro już wstałaś, jestem w szoku lekkim. Synuś. No to nie był synuś, to był zięć. Tak zięć się mówi? Chyba tak. Proszę bardzo, wszyscy jedzą jak zwykle u nich na spidzie żar żarło. Okej, Błażej zjadł, teraz poszedł na posiedzenie, ale ja muszę mu nauczyć go tej fi- fizjologii? Tak, fizjologii. Żeby wiecie, trochę mu podbić tą aspirację, ale chociaż ważniejsza jest dla niego kreatywność. Ale myślę, że jak się trochę pouczę tego i tego, pozbieram mu trochę punktów, to trochę się u niego polepszy. Moja droga, mogłabyś to schować? A nacisnąłem posprzątaj. No trudno się mówi. Kto dzisiaj idzie w niedzielę do pracy? Chyba nikt. Nie, no jak zwykle ona. Rodzinna partyjka w szachy. Kto kogo ogra? Mam wrażenie, że te animacje się powtarzają i się nic nie zmienia tutaj. I że nikt tu nie wygra. Mam wrażenie, że pionków nie ubywa, więc nie będę na to patrzył. A w ogóle po co im te auta? Nikt ich nie używa. Kto już to idzie? Jakiś Bronisław. Miastowiec. Już sugeruję, skąd jest. Fajnie, że Marylka poszła sobie spać, bo why not? A nie możesz się z nim przywitać? Bo śpisz. Wstawaj, stara. Serio nie możesz? Ojej. Ale ty bardzo lubisz Tankreda. A wy jesteście chyba w podobnym wieku, mi się wydaje. Tankred to jest sim zbugowany, więc ja nie wiem, czy go z kimś łączyć. O, Weronika, to się azyl nam wyświetla. Piekło jakieś. Alicję Rybarczyk też dobrze znasz. No bo przez chwilę byłyście w podobnym wieku, więc ma to sens. Muszę w ogóle postarać się w tym naprawdę podsumowującym odcinku, bo mi bardzo dużo pomoże. O, nauczył się tej fizjologii. Super, no dobra, to sprzedaj. Aha, sprzedać gniot i po prostu mu na minus spadło, nie? Więc wszystko, co się postarałem, to poszło. Ale jak zrobię punkt kreatywności, to jakby mega mu się poprawi. Fajnie, wszyscy mają za chwilę urodziny, my to akurat wiemy. Ej, no, halo. Majsterkowicza trzeba wezwać. Zadzwoń usługi. Majster, tak. I teraz możesz sobie oglądać. A, Dorotka idzie już do pracy. No dobra, spoko. Jak on takie obrazy maluje na siódmym poziomie prawie, to nie chcę wiedzieć, co będzie później. No i mega, udało mi się osiągnąć to, co chciałem na dzisiaj. Uniknąć śmierci. No z tym unikaniem śmierci tak kiepsko. E, weź resztki. A nie ma. No to podaj obiad. Zrób wam spaghetti może. Oni już pewnie wszyscy śpią. O nie, mój drogi. Proszę, ja ich wszystkich ściągnę tutaj na dół.
Żeby oni mi właśnie nie poszli spać w żaden sposób. A ty młoda, weź sobie siknij. A nie, bo on idzie sikać, to nie idź siknąć. Mm, może idź sobie prysznicu i skorzystaj tutaj. Ojciec sobie siknie tutaj, a on nie musi. No dobra, spoko. Ale jak oni sobie załatwią te sprawy, to już będzie jedzenie. Spaliłeś? O nie, zobacz jak zorganizowany. Proszę bardzo, jedz. Kolejne jedzenie. Boże, ta rodzina, ona je wszystkie posiłki. Śniadanie, obiady, kolację razem. Zazwyczaj. Czasami dość późno jest z tego, co widać. Ty jak zjesz, to pójdziesz spać. Ty jak zjesz, to też pójdziesz spać. A ty jak zjesz, to będziesz musiał zrobić wszystko. Wykąpać się, siknąć i pójść spać. Maksymilian, do spania jak zjesz. Majster nie przyjechał, miał przyjechać. Chyba że teraz się pojawił. Nie, nie pojawił się. Szkoda, że nie ma tej tablicy, że nie mogę jej sobie, wiecie, przeczytać całej jak w czwórce. Zobaczyć, co mi ten majster powiedział. Przyjadę, nie przyjadę, będę, nie będę. No ważne to jest. Matka przyjechała, ale ona w sumie nie chce nic ze sobą zrobić poza siknięciem. I może ty zadzwoń po tego majstra, co? I potem możesz iść spać. Ojej, dostałaś awans! Zostałaś pielęgniarką. Udało ci się ukończyć szkołę muzyczną i zdobyć pierwszą pracę w klinice SimCity. To zajęcie wyczerpujące psychicznie i fizycznie, praca nad swoją logiką i zachowaniem przy łóżku pacjenta. Pracujesz teraz od siódmej do czternastej, to to już są jakieś normalniejsze godziny. Ale bardzo dużo sprzątania i techniki musi nabić. No ale okej, to ogarniemy sobie później. A nie, nie ma, czyli przyjedzie jutro. Mamy nowy dzień, niektórzy już wstali. Gdzieś ty idziesz? Już do te... No tak, bo on ma wszystko wypełnione, więc tak nie bardzo. Ojciec, musisz znowu zastąpić matkę, bo ona śpi sobie. O Boże, jak ten telewizor głośno. Co to jest? Kto to jest Panthera? Kto to jest? <laughs> Nie znam typiary. I podaj płatki, bo ty nic innego nie potrafisz. O Boże, zaraz wszyscy jadą do pracy i do szkoły i do wszystkiego, a tu nikt nie zjadł śniadanka. Dziwne na tę rodzinę, ale okej. Matka wstałaś, jak wstaniesz to zjedz. Błażej idzie jeść. Ty idziesz jeść? Ty, ty jeszcze śpisz? O Jezu, co to się stało tutaj w tej rodzinie? Jakieś takie dziwne akcje. No tak, teraz wszyscy pójdą sobie do pracy, a ja będę co tu robił? Praca, praca, szkoła i zaraz wszyscy sobie stąd pójdą. No, pokłócili się o coś. Ej, stary, stary, koniec jedzenia. Leć, się spóźnisz. Wstyd się spóźnić pierwszy dzień do pracy w sumie. Ha! Pies mu zatorował drogę, musiał lecieć inaczej dookoła. Ej, a ty moja droga też. Już odjeżdżają. Już znikli. No dobra, idź, idź do szkoły pieszo, no trudno. Proszę panie Maksymilianie, ty to w ogóle jedziesz do pracy jakimś super środkiem lokomocji. A to nikt nie prowadzi? Prowadzi. Uuu, a gdzie Maksymilian tutaj siada? Bo nigdy nie zwracałem na to uwagi. Do przodu?
Nie gdzieś tam do tyłu. <laughs> Ale się transportował. Ło, i gdzie znikniesz? A nie dowiem się. Super, specjalnie pewnie tak zrobiono. No i zostali ostatni na polu bitwy. Wszystko działa jak należy. Zaraz sprawdzę. O, jednak masz szczęście. Okej. To może sprząt... No, ktoś tam dzwoni, ale mało mi to obchodzi. Weź odłóż te resztki. Jak to nie jest zjedzone, to why not? O, już się zdążyło zepsuć. No dobra, to nie ma sensu. Przestało dzwonić, przestało. Dobra, no to co? Ym, jakby siknij se. A ty do pracy masz wszystko ogarnięte? Wszystko. No dobra, to wracam do Dorotki. Bo Dorotka e, musi się wiele nauczyć dzisiaj. Higieny masz mało, ale myślę, że możesz się pouczyć sama sprzątania. Ojej, ile ci zostało? Trzy dni już tylko. Tobie dwa. A tobie, bo ty też coś, też dwa. No okej. Czyli urodziny w kolejnym odcinku z tej rodziny murowane, jak nic. No dobra, sprzątanie, jeszcze jeden punkt w sumie i potem tylko technika. No i to będzie w sumie koniec odcinka, no bo co tu jeszcze mogę nimi porobić? Wszyscy wrócą z pracy i z innych miejsc. Ciekawe, czy Błażejowi się podobał pierwszy dzień. Maryla przeprowadza koleżankę lub kolegę ze szkoły. Kogo? Wychodź. A, Weronika Wielka Azyl przyszła do swojego biologicznego ojca. Też cała różowa. No to się w sumie sensownie składa. Dobra, nie obchodzi się to, bo się uczysz teraz do pracy. Sprzątanko wpadło, ucz się techniki. Chociaż może najpierw się wykąp, co? Ostatnio zepsułaś tą wannę w taki sposób, więc proszę mi stąd spadać. O Jezu. Czy odleci ten helikopter? Bo bardzo zacina mi grę. Dziękuję. No, po całej rodziny pocałunek. Upsi. Baw się o rzucanie piłki. Proszę bardzo, możecie iść porzucać piłkę. <laughs> Coś się jej tam w aspiracji spełniło. Tą prawie siostrzaną sceną na dzisiaj zakończę. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Nagrywałem go strasznie na szybko, bo robię to z wielkim opóźnieniem takim poświątecznym. Mamy dokładnie dwudziestego siódmego grudnia, godzinę dwudziestą zero osiem. I nagranie tego odcinka zajęło mi tylko trzydzieści dwie minuty, więc ciekawe, co z tego wyjdzie, ale wydaje mi się, że dość się działo rzeczy. No tak jak powiedziałem, z nowym Pobrzeżem sobie troszeczkę odpoczniecie, więc jeżeli ktoś nie zna Legacy, to może się, myślę, w miesiąc spokojnie zapoznać, bo tamtych odcinków nie ma jakoś super sporo. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się trzydziestego pierwszego grudnia w nowym odcinku Legacy, w którym dowiecie się, kto został wskrzeszony. Więc myślę, że warto oglądać. Jeżeli oczywiście jesteście tu nowi, to zachęcam do subskrypcji, no i fajnie, gdyby ktoś dał łapkę w górę dla zasięgów. Zasięgi są super, dla mnie szczególnie. No nic, dzięki za oglądanie, cześć.